Gdzie my dzisiaj idziemy?
Jeszcze nie wiem, ale ponoć wielki grobowiec, który widać.
Nie wiesz? Zobaczcie, były dwa rody tutaj u nas, ród Łebskich i ród Hartmanów, to znaczy właścicieli tutaj ziemskich, i oni wybudowali zakłady lniarskie w Walimiu, czyli dawniejsze zakłady Łebski i Hartman. No i tutaj wybudowali sobie takie dwa grobowce. Jeden jest, jak jedziemy do Rzeczki, a drugi jest tutaj. On jest schowany właśnie w lesie. Tak wygląda, to znaczy to, co z niego zostało. Ja pamiętam świetność tego obiektu dawno, dawno, dawno temu. No dzisiaj no to troszeczkę tak dziwnie to wygląda. Można zobaczyć,
Ale został zamurowany.
został zamurowany. Natomiast ci, co są chętni, to oni są w stanie tutaj wejść jeszcze do środka, bo można. Pamiętam, może to jest troszeczkę takie dziwne, ale pamiętam, jak byłem młody, Marcin, w twoim wieku, to wiesz, co robiliśmy? Uciekaliśmy na wagary ze szkoły i graliśmy w karty tutaj na trumnach. No, sorry, ale taka prawda była.
I tonęliśmy dziurą.
Te trumny tutaj jeszcze stały. O, tak to wygląda. Dzisiaj tam są tylko pozostałości tego. Jakiś śmietnik i to się ciągnie tam dalej. Pamiętam, że przy tym obiekcie Wołoszański robił jakiś program o tajemniczych górach Sowich. No, ale to jest tylko i wyłącznie grobowiec taki, który no to już jest w stanie agonalnym.
A co się stało
Z czym?
z resztkami?
No tego nie wiem, wiesz, bo pamiętam, jak ja chodziłem jeszcze do szkoły podstawowej, to jeszcze po prostu te resztki tutaj były. Z tego, co pamiętam, to tutaj poniżej grobowca było wejście, o, drzewo wypalone. Było wejście do tego grobowca poniżej, ale nie jestem pewny, czy ja to znajdę. Ale wiem, że było wejście. No i jest wejście. Słuchajcie, znalazłem. Zobacz, Marcin. Weź jednego, drugiego kamienia, bo ja tu trzymam kamerę, nie dam rady. Jest wejście, Jarku. Odsuniemy kamienie, później te kamienie założymy. Popatrz. Je założymy dalej, wiesz, za daleko nie odrzucaj.
Czyli jednak pamięć mam dobrą. Wujek Helmut dobrze powiedział, wskazał na miary. Spróbuj tego dużego, dasz radę? Żebyśmy pokazali to wejście. Da się? Tak go tylko odsuń. O. I to jest, tak, tam jest wejście do środka. Nie, poważnie mówię. Tylko muszę dać więcej światła. Spróbujemy tam to zrobić, sfilmować. Nie wiem, czy to damy radę tutaj to ogarnąć. Ja pamiętam wiele, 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 wiele lat temu to wejście jeszcze było takie, że my tam po prostu wchodziliśmy do środka. O, widać piękny tunel. Widać piękny tunel do środka. I on prowadzi do podziemi tego obiektu. I my tym tunelem jako gówniarzeria z podstawówki wchodziliśmy do środka i tam graliśmy w karty dosłownie. Także możecie sobie zobaczyć, zerknąć, zrobić może zdjęcie tam do środka.